Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż pragnie naszej wizyty, prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, umocnij moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym kochał Cię zawsze coraz bardziej. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty. Powstaną fałszywi prorocy, którzy zwiodą wielu ludzi. A niegodziwość będzie tak wielka, że miłość wielu ostygnie. Ale ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Prawie każdego dnia otrzymuję łańcuszki w mediach społecznościowych. Grożą ci, jeśli ich nie przekażesz dalej. Jeśli nie wyślesz ich do dziesięciu osób, przydarzą ci się bardzo złe rzeczy. Wiadomości o zbrodniach i wojnach. Straszne wydarzenia, które budzą strach w nieostrożnych. I wszystkie noszą słowo pilne. Czytasz je, a to cię porusza. To są słynne łańcuszki. Boisz się, kopiujesz i przesyłasz dalej, aby inni przeczytali. Tak pozostajemy skuci łańcuchami. Umartwieni strachem przed groźbami tych ludzi, którzy poświęcają się wysyłaniu tych rzeczy. To są rzeczy, które nie pochodzą od Boga. Dlatego Kościół zabrania nam przesyłania łańcuszków. Nie ma tam wolności, nie ma pokoju. A w Bogu jest to, co jest pokój, spokój, ufność, miłość. Niedawno napisał do mnie młody człowiek i wysłał mi kilka łańcuszków. Prawdę mówiąc, nawet nie zwróciłem na nie uwagi. Nawet ich nie przeczytałem, bo po co miałbym to robić? Proszę cię, żebyś się modlił, a ja już się modlę. Nie dodadzą niczego do mojego życia. A jeśli jestem w rękach Boga, nic mi się nie może stać, czego On by nie dopuścił. Nie martw się tymi rzeczami. Zawsze się zdarzały i zawsze będą się zdarzać. Niech nie zabierają ci czasu ani pokoju. Nie trać skupienia, ani nie rozpraszaj się tym, co dzieje się na świecie. Patrz na Jezusa, idź za Jezusem, słuchaj Jezusa. Zachowaj pokój, bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Niech Bóg będzie Twoją siłą dzisiaj i zawsze. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością Twoją. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością ku Tobie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, by Cię kochano. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników, ratuj konających, wybaw dusze święte, z czyśćca cierpiące. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zlituj się nad nami i nad naszymi pasterzami, papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie. Boję się wszystkiego z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pocieszane w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i osoby starsze. Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach i zapomniany.
Dobry Jezus, który wciąż pragnie naszej wizyty, prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, umocnij moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym kochał Cię zawsze coraz bardziej. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty. Powstaną fałszywi prorocy, którzy zwiodą wielu ludzi. A niegodziwość będzie tak wielka, że miłość wielu ostygnie. Ale ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Prawie każdego dnia otrzymuję łańcuszki w mediach społecznościowych. Grożą ci, jeśli ich nie przekażesz dalej. Jeśli nie wyślesz ich do dziesięciu osób, przydarzą ci się bardzo złe rzeczy. Wiadomości o zbrodniach i wojnach. Straszne wydarzenia, które budzą strach w nieostrożnych. I wszystkie noszą słowo pilne. Czytasz je, a to cię porusza. To są słynne łańcuszki. Boisz się, kopiujesz i przesyłasz dalej, aby inni przeczytali. Tak pozostajemy skuci łańcuchami. Umartwieni strachem przed groźbami tych ludzi, którzy poświęcają się wysyłaniu tych rzeczy. To są rzeczy, które nie pochodzą od Boga. Dlatego Kościół zabrania nam przesyłania łańcuszków. Nie ma tam wolności, nie ma pokoju. A w Bogu jest to, co jest pokój, spokój, ufność, miłość. Niedawno napisał do mnie młody człowiek i wysłał mi kilka łańcuszków. Prawdę mówiąc, nawet nie zwróciłem na nie uwagi. Nawet ich nie przeczytałem, bo po co miałbym to robić? Proszę cię, żebyś się modlił, a ja już się modlę. Nie dodadzą niczego do mojego życia. A jeśli jestem w rękach Boga, nic mi się nie może stać, czego On by nie dopuścił. Nie martw się tymi rzeczami. Zawsze się zdarzały i zawsze będą się zdarzać. Niech nie zabierają ci czasu ani pokoju. Nie trać skupienia, ani nie rozpraszaj się tym, co dzieje się na świecie. Patrz na Jezusa, idź za Jezusem, słuchaj Jezusa. Zachowaj pokój, bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Niech Bóg będzie Twoją siłą dzisiaj i zawsze. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie.
Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością Twoją. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością ku Tobie. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, by Cię kochano. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników, ratuj konających, wybaw dusze święte, z czyśćca cierpiące. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zlituj się nad nami i nad naszymi pasterzami, papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie. Boję się wszystkiego z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pocieszane w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i osoby starsze. Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż pragnie naszej wizyty, prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, umocnij moją wiarę. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym kochał Cię zawsze coraz bardziej. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty.
Powstaną fałszywi prorocy, którzy zwiodą wielu ludzi. A niegodziwość będzie tak wielka, że miłość wielu ostygnie. Ale ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Prawie każdego dnia otrzymuję łańcuszki w mediach społecznościowych. Grożą ci, jeśli ich nie przekażesz dalej. Jeśli nie wyślesz ich do dziesięciu osób, przydarzą ci się bardzo złe rzeczy. Wiadomości o zbrodniach i wojnach. Straszne wydarzenia, które budzą strach w nieostrożnych. I wszystkie noszą słowo pilne. Czytasz je, a to cię porusza. To są słynne łańcuszki. Boisz się, kopiujesz i przesyłasz dalej, aby inni przeczytali. Tak pozostajemy skuci łańcuchami. Umartwieni strachem przed groźbami tych ludzi, którzy poświęcają się wysyłaniu tych rzeczy. To są rzeczy, które nie pochodzą od Boga. Dlatego Kościół zabrania nam przesyłania łańcuszków. Nie ma tam wolności, nie ma pokoju. A w Bogu jest to, co jest pokój, spokój, ufność, miłość. Niedawno napisał do mnie młody człowiek i wysłał mi kilka łańcuszków. Prawdę mówiąc, nawet nie zwróciłem na nie uwagi. Nawet ich nie przeczytałem, bo po co miałbym to robić? Proszę cię, żebyś się modlił, a ja już się modlę. Nie dodadzą niczego do mojego życia. A jeśli jestem w rękach Boga, nic mi się nie może stać, czego On by nie dopuścił. Nie martw się tymi rzeczami. Zawsze się zdarzały i zawsze będą się zdarzać. Niech nie zabierają ci czasu ani pokoju. Nie trać skupienia, ani nie rozpraszaj się tym, co dzieje się na świecie. Patrz na Jezusa, idź za Jezusem, słuchaj Jezusa. Zachowaj pokój, bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Niech Bóg będzie Twoją siłą dzisiaj i zawsze. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością Twoją. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca miłością ku Tobie.
Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i sprawiał, by Cię kochano. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników, ratuj konających, wybaw dusze święte, z czyśćca cierpiące. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zlituj się nad nami i nad naszymi pasterzami, papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie. Boję się wszystkiego z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pocieszane w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i osoby starsze. Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen.